W 104. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości oddaliśmy hołd wszystkim przodkom, którzy walczyli o wolność dla przyszłych pokoleń, o wolność dla nas. Bez względu na różnice, jakie je dzieliły, jedno ich łączyło – wolna, niepodległa Polska. Tradycyjnie modliliśmy się w intencji Ojczyzny podczas uroczystej mszy świętej w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Żarowie.
Gromadzimy się dzisiaj na modlitwie, szczególnej modlitwie, bo chcemy modlić się za naszą ojczyznę, dziękując Panu Bogu za dar wolnej Polski, dziękując za tych wszystkich, którzy nam tę wolność wywalczyli, dziękując Panu Bogu za tych wszystkich, którzy za Polskę oddali własne życie.
Złożyliśmy także kwiaty i zapaliliśmy symboliczne znicze na cześć bohaterów walczących o niepodległość pod pomnikiem Pamięci Narodowej.
Szanowni Państwo, nie brakuje w naszej trudnej historii postaci wzorcowych, do których możemy i trzeba się odwoływać. Im wszystkim dziękujemy, stając tu i teraz przy Żarowskim Pomniku Pamięci. Dzisiejsze święto jest szczególne. Jednoczy ono i ożywia polskie sumienia na całym świecie. Budzi odruch patriotyzmu, ale też prowokuje do zadawania pytań i dociekania odpowiedzi. Każdy z nas znajduje swoją, być może inną odpowiedź, ale pamiętajmy o tym, że dla naszych przodków, dla ich zmagań i wyrzeczeń, dla ich poświęcenia i daniny krwi, wartość największa była tylko jedna, ta, której imię Polska.
Po oficjalnym przemówieniu wygłoszonym przez burmistrza Leszka Michalaka kwiaty składali przedstawiciele Urzędu Miejskiego w Żarowie, radni Rady Miejskiej, przedstawiciele jednostek funkcjonujących na terenie gminy Żarów, stowarzyszeń, ugrupowań i partii politycznych, a także seniorzy i emeryci. Uczniowie wraz z nauczycielami i dyrektorami szkół, strażacy, policjanci, a także mieszkańcy gminy Żarów. Zwieńczeniem obchodów Święta Niepodległości był Festiwal Pieśni Patriotycznej, którego organizatorem było Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Pani dyrektor, 24. festiwal uważamy za Dziękuję bardzo.
Otwarty. Wciąż kocham Cię. Wciąż kocham Cię.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, proś panienko, pukają, wołają, proś panienko.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas.
Tobą zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
W tym roku 24. edycja festiwalu spotkała się z wysokim zainteresowaniem chórów. Decyzją jury główna nagroda 24. Festiwalu Pieśni Patriotycznej powędrowała do chóru Misericordia w parafii Miłosierdzia Bożego w Świdnicy.
Żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Nagrody uczestnikom wręczali burmistrz Leszek Michalak oraz zastępca burmistrza Przemysław Sikora.